Niech będzie pochwalony.
Na wieki wieków. Z czym do mnie przychodzisz, synu?
Tak przyszedłem cię, ojcze, odwiedzić.
Jurek?
Nie.
Jarek? Czyli nie Jarek.
Niech tata zgaduje dalej.
Jesteśmy w konfesjonale, a nie w teleturnieju jeden z dziesięciu.
No, jeden z dziesięciu to nie, ale tata tu sobie niezłą familiadę chyba urządził, co?
Wiesz, jak to jest.
Niestety nie mam pojęcia.
Czasem umysł i ciało mówi, idź na całość, idź na całość.
Czy my nadal mówimy o teleturniejach?
Nie do końca.
Tak myślałem. To co? Poddaje się tata?
Hmm. Justysia?
No jak Justysia? Czy ja brzmię jak Justysia?
No, Justysia zawsze miała taki pierwiastek męski w sobie.
Po ojcu.
Nie? Po matce?
Naprawdę, jak tata mógł?
Jeszcze ktoś usłyszy. Nie rób mi wsi we wsi.
Dobra, to ile tata ma tych dzieci nieślubnych zrodzonych z grzechu?
O, od razu z grzechu. Z miłości się te dzieci narodziły.
Tylko że z takiej miłości, że każde z inną kobietą. Czy słyszał tata o wierności?
Wierność jest dla wiernych. O księdzu nic nigdzie w tej kwestii nie jest napisane, więc jest to do interpretacji własnej.
To nie jest kodeks karny, żeby był do interpretacji własnej.
Yy, no to tak, yy, jako pokutę poproszę zmówić trzy zdrowaśki, cztery ojcze nasz, dobrowolną wpłatę na konto radia. Powiedz mi lepiej, po co przyszedłeś.
Chciałem tatę poznać, dowiedzieć się, jakim jesteś człowiekiem. Czy dobrym, czy złym. Jakie są twoje zainteresowania i co robiłeś przez te lata, przez które nie mieliśmy kontaktu.
Przyszedłeś mnie szantażować, chcesz ode mnie wyłudzić pieniądze.
Przyszedłem cię szantażować i wyłudzić pieniądze.
Jestem tylko biednym księdzem.
A, a ten samochód przed kościołem?
Dobrowolna ofiara od bezdomnego, aby pasterz mógł podróżować po domach.
Ojciec przecież we wsi mieszka, mógłby na rowerze bez problemu podróżować.
Nie jestem ojcem Mateuszem.
Dobrze. To ile dzieci tata ma? Tak szczerze, tak najszczerzej jak się da, tak po katolicku.
Wyjdziemy na wszystkich świętych, jak zacznę to wszystko wyliczać.
Dobrze, tato, to w takim razie to ja Marek.
A, o, o, kto?
No Marek.
Ja nie znam żadnego Marka.
Jak tata może mnie nie pamiętać?
Cii, ktoś idzie. Y, masturbacja?
Nie.
Cudzołóstwo?
Nie.
To na pewno Harry Potter. Chyba poszła.
Mam takie pytanie, czy, czy ja mam przyjemność z księdzem Jerzym?
Nie. Z księdzem Stanisławem.
To jest yy, parafia świętej Magdaleny?
Nie. Świętej Małgorzaty.
A, Au, to chyba mnie nawigacja źle poprowadziła, bo ja chciałem do tej, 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 nie tutaj.
Parafia Świętej Magdaleny jest po drugiej stronie miasteczka.
To wiele tłumaczy w takim razie. Przepraszam w takim razie najmocniej za kłopot.
A nic się nie stało, zdarza się każdemu.
No tak, tak, tak.
To może jakieś małe spowiadanko, skoro pan tutaj jest i klęczy?
No dobrze w sumie. Czemu nie?
No, to za jakie grzechy? Tutaj stoi, siedzisz, leżysz, klęczysz.
Eee, no tak pie pierwsze z głowy, tak, które mi przychodzi teraz, że tak, no jakby no, takie pierwsze z wierzchu, które, <laughs> które mam, to mam dwójkę nieślubnych dzieci z, z, z kobietą.
Z kobietą?
Z kobietą.
Pójdziesz do piekła. Pójdziesz do piekła. Pójdziesz do piekła.